Daję świadectwo na cześć i chwałę Pana. Kiedy dołączyłam do wspólnoty Kościoła, Pan mi obiecał, że podaruje mi rodzinę i że obdarzy mnie potomstwem. Kiedy byłam w ciąży ze swoją drugą córeczką, w czwartym miesiącu lekarze zdiagnozowali u niej zespół Downa. Bracia, mój smutek był nie do opisania, ale Bóg mnie na to przygotował. Tamtego dnia przyszłam do kościoła i Bóg powiedział mi: nie martw się, dzisiaj medycyna postawiła diagnozę odnośnie tego istnienia i że musisz zakończyć jej życie, ale ty wiesz, że to ja jestem tym, który daje i odbiera życie. I zobaczysz, że to dziecko będzie zdrowe, będzie cudowną istotą, która zjednoczy całą twoją rodzinę i będzie źródłem wielkiej radości. I kiedy będziesz patrzeć na jej twarz, ujrzysz mnie, ponieważ ja dokonam cudów, Bóg Wszechmogący. Bracia, składam przed wami świadectwo, że tak się stało. Bóg obiecał, że postawi na mojej drodze pomocników. Uczestniczyłam w wielu nabożeństwach, które podnosiły mnie na duchu, w których Bóg w każdym proroctwie ożywiał moje serce i mi pomagał. I kiedy moja córka miała 7 miesięcy, Bóg podarował mi sen, w którym zobaczyłam naszą siostrę Marię Luisę. Śniło mi się, że rozmawiałyśmy, a siostra zapytała mnie: dlaczego się martwisz, skoro ja jestem tym, który da ci szczęście? Zobaczysz, że twoja córka będzie wzrastać bez żadnych problemów. Będziesz mogła to zobaczyć. Nie martw się. I bracia, następnego ranka obudziłam się przepełniona szczęściem i podążałam za tymi słowami i wiedziałam, że Bóg pozwolił na to wszystko, abym była Mu bardziej oddana, abym czytała więcej w Biblii, abym stała się cierpliwa i abym Go jeszcze bardziej wychwalała, abym osiągnęła to, co duchowe. I daję o tym świadectwa, ponieważ moja córka urodziła się zdrowa, ponieważ dzisiaj ma ona 8 lat i jest bardzo szczęśliwa, też jest w kościele i dałam to świadectwo, by uwielbić naszego Boga. Bracia, daję świadectwo o tym, jak Pan w swoim świętym proroctwie powiedział, że nadchodzą ciężkie momenty w moim życiu i żebym prosiła Go o życie i zdrowie, ponieważ będę pod opieką lekarzy. I tak, w nocy z 11 czerwca doznałam bardzo silnego napadu drgawek, a ataki padaczki powtarzały się przez całą noc. Następnego dnia przyjęto mnie do szpitala, gdzie zapadłam w śpiączkę padaczkową. Lekarze powiedzieli mojej matce, że nawet jeżeli się z niej ocknę, to nie będę w stanie chodzić, nie będę w stanie mówić i będę potrzebować pomocy we wszystkich czynnościach. Na koniec usłyszała, że przyjęli mnie bardzo późno i że moje szanse przeżycia sięgają około 40%.
I nie było nic, co można byłoby dla mnie zrobić. Mimo wszystko przenieśli mnie na inne piętro, a Pan, wierny wszystkiemu, co mi wcześniej obiecał, wysłuchał modlitw całej mojej rodziny, wszystkich braci i sióstr zgromadzonych tu w kościele i pozwolił, aby mnie przenieśli na inny oddział, gdzie zostałam podłączona do aparatury, ponieważ lekarze mówili, że nie ma nic, co mogliby dla mnie zrobić. I byłam podłączona do maszyn w bardzo krytycznym stanie. I widzę wypełnienie Słowa Bożego, które powiedział, że będę pod opieką lekarzy i w końcu po 4 dniach pobytu w szpitalu odzyskałam przytomność. Dla lekarzy było to wielkim zaskoczeniem, ponieważ według wcześniejszej diagnozy nie powinnam była móc chodzić, nie powinnam była móc mówić, ale ja jeszcze tego samego dnia, w którym mnie zwolnili, byłam w stanie jeść i mówić i śmiałam się, zastanawiając, co się wydarzyło. I widziałam w tym wypełnienie Bożego Słowa, ponieważ w ostatniej chwili Bóg okazał swoją chwałę i nie pozwolił, aby wróg zniszczył mi życie. I jestem wam bardzo wdzięczna, bracia i siostry, za wszystkie wasze modlitwy i daję to świadectwo, aby wywyższyć i uwielbić imię mojego niebiańskiego Ojca.